But I don't want to be too far away. Cześć Wam, kochani, witam Was ponownie. Chciałam Wam pokazać, co kupiłam w Shein. Nie pokażę Wam y, tutaj tego label, żebyście nie wiedzieli, gdzie mieszkam, ale chciałam się podzielić z Wami y, rzeczami, które kupiłam. Ciekawe, czy wszystko zachowam. Pierwszy raz w ogóle kupuję z, z tej strony jakieś tam ubrania. To jest strona, która się nazywa Shein i to przychodzi z China. I ciekawe, ciekawe jaka będzie moje first impression. Okej, jestem zadowolona. Parę rzeczy kupiłam. Na początku mam taką bluzeczkę. Zaraz zobaczymy, jak ona będzie wyglądać. Ale materiał jest troszkę śmieszny. Muszę wam powiedzieć. Ja nie wiem, czy się z tym nie będę pociła. Jakieś takie sztuczne <laughs> mi wydaje. Extra small. Hmm? Ładnie wygląda i ładnie tak będzie mi pasowało na pewno, tylko nie wiem, czy się nie będę pocić, no ale dobra, zobaczymy. To jedna rzecz, druga. Mam spódniczkę, spodnie, o przepraszam, bo spódniczkę szukałam sobie, ale wyszło na to, że <laughs> don't film it, don't turn it up. Następną rzecz, co kupiłam, to spodnie. Takie, ale widać, że one są bardzo wygodne. Takie rozciągla, ro, takie do rozciągania. I love it. Na pewno będą dobre. Bo widać, że jest dobry materiał, taki wygodny. Okej. Mamy to. Tutaj mam takie biustonosze, bralettes, to nie będę pokazywać, ale tak wyglądają. Są różowe. I tu jest coś z tego. Yy, I tutaj mam następną rzecz, którą bardzo chciałam zobaczyć, jak wygląda. I to jest taki fajny. I to jest taka fajna <laughs> sukienka. I to jest taka fajna sukienka. No zarąbista. Ale mi się podoba. Ładnie wygląda, ale będzie fajna. I w ogóle nie jest krótka. Jest taka dłuższa. No. Wydaje mi się, że będzie ekstra. Już się nie mogę doczekać jej założyć. Taka Christmas. Można ją na Christmas założyć. Na przykład na jakieś party. I tutaj mamy ostatnią rzecz <laughs> kolorową. Postanowiłam trochę ożywić ten nasz klimat jesienny, zimowy i kupić sobie coś takiego. <laughs> O kurczę, nie przypuszczałam, że to będzie tak wyglądać. W sumie wygląda jak piżama. <laughs> Albo jak clown w piżamie. Ojej, to nie miało tak wyglądać. Co to ma być? Dla jakiejś kobiety w ciąży? No na pewno nie dla mnie. Pewnie do oddania będzie. No ale intencje miałam dobre. Myślałam, że coś kupię fajnego, ale chyba to nie to. Najbardziej jestem zadowolona z tej rzeczy i z tych spodni. Na pewno będą mi pasować. Także okej, to by było na tyle. Okej, tak się prezentuje. Postanowiłam przymierzyć właśnie tą e, sukieneczkę. Bardzo mi się podoba. Tu jest tak ładnie, też taki dekolt nie jest duży, nie jest mały, ale też tak ładnie wygląda moim zdaniem. I rękawy są takie dłuższe, nie takie króciutkie, też tak bardziej jest elegancka. Podobają mi się bardzo te guziczki, takie perełki i, i złote naokoło. I mam nawet kieszenie. Bardzo ładnie, jakiś big heels, jakaś nice purse i można sobie śmigać na imprezę. Świąteczną na przykład. No, bardzo zachowawcza. Ładna. Ty masz w buźce? <laughs> Co ty masz w buźce? O matko, jakie wielkie ciastko ci weszło do buzi, wow. <laughs> Smaczne? Smaczne ciastko? Chyba tak. Znowu tak trzymasz i idziesz dalej? Mamy Mikołajki i zobaczcie, co Mikołaj przyniósł dla Julianka. Pokaż, Julianek, co masz? Ulala, co to jest w ogóle? No zaraz zobaczymy, co to jest. Fajne. A baby? Co dostał od Mikołaja? Co dostałeś od Mikołaja? Pokaż kwak, kwak, kwak. Proszę bardzo, takie coś. No, włączamy.
We need to open it, but I don't have scissors.
Kwak, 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 kwak. Poczekaj. Zaraz zobaczymy. Podoba ci się? <laughs> Co? Julianek otwiera. Jak to nie możesz otworzyć? Tak ciężko? Pokaż. Ci pomogę. Trzymaj tylko tą paczkę. O. O! Co tam jest? Co tam jest? Co tam jest?
Wow! Wow, wow, wow. Mamy kaczkę, kaczkę dziwaczkę. Gdzie kaczka? Gdzie kaczka jest? Tam jest kaka.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Kaczka jest. O, zobacz, zobacz, Milanek!
The tidings we bring to you and your kin.
Wow, zobacz! Milanek!
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Milanek, that's not for you. This is for you.
Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here.
<laughs> Ale messed up.
The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Tutaj, kaczka. <laughs>
For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring.
A gdzie idziesz? Gdzie ty idziesz z tym odkurzaczem? Wkładamy ciasto. Proszę bardzo, zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Milanek, gdzie ty idziesz? Halo? Gdzie ty idziesz tam? <laughs> Oh my god. <laughs> Ja nie mogę. Ale ty jesteś śmieszny. Jest gotowe, timer, timer mi się wyłączył. Tak wygląda ciasto. Uff, gorąco. Mamy ciasto gotowe. Okej, mamy to. Zobaczymy, jak to ciasto nam wyszło.
Silent night, holy Night. All is calm, all is bright, round yon
Bardzo ładnie wyszło.
mother and child,
Także jestem zadowolona z obiegu sytuacji i z naszego ciasta. Także będziemy teraz jedli, jeszcze sobie mleczko wlejemy i życzcie nam smacznego.
and mild, sleep.